Raz, dwa na dwa, sprawdź, jak to nagram ten flow, a nagle robię to tak jak ja gram i ja gra. Jak zawsze to teraz tu pobudza. Daję te patenty słabych MC, podjudzam, wiesz co, tak tu jest i sprawdź teraz tu szum. Zorganizowana akcja, czyli wielki ludzi tłum i wiesz co, mam ten flow, jestem w tej przestrzeni. Dobrze wiecie, tu spożywczak, a po tamtej stronie chemik, tak to jest. Cały czas jestem MC, daję test dla wszystkich ludzi, znam tu 2, 3. Sprawdź to teraz dziś, jak tak tu docieram, bo ja te patenty ciągle otwieram, tak jak kamerę, jak zabieram te patenty. Zawsze na piętno, wiem, kto jest następny, bo ten flow to nie tempo, nie tetro, jak retro, bo robię to nie w techno. Nie wiesz, o co chodzi, daję siłę tym konspektom, projektom, jak zawsze detektor to wygrywa. Daję te patenty, jak tą w Amerykę odkrywam, więc mam tu te wersy, sprawdź, lepiej patrz, to sprawdź. Odkrywam Amerykę jak dzień 4, 9, 2 i mam te wersy, mogę tak się tu włóczyć. Mam 23 lata, mógłbym was kurwa uczyć, ale tak to jest ziom, teraz rzucam te punche, łapię dziś tej poziom, wiesz, że tu najlepiej walczę. I mam te wersy, wypokała ziom, jak robisz to potrafisz. Następny z moich ludzi będzie mój człowiek grafik, ale tak to jest, sprawdź, sprawdź tego typa. Daję takie wersy, że w nikt nic nie wnika i robię taki słaby MC, robi unik, bo mój flow nie jest komercyjny jak chłopaki z G-Unit.
Teraz tutaj chyba ten patent udowodnię, bo ja wiem, co jest tutaj z wami, zatem to jest ten chyba pierwszorzędny freestyle DSMC. Tutaj dla was zaczyna, bo ja wiem, to jest moja ta technika, to proste. Fenomenalne opanowanie, chyba zrozumiesz to, chłopcze, bo ja robię ten rap i to jest właśnie dla was. Hej, zrobię tutaj zajebisty hałas w stylu raga, mogę też tutaj dla was nawijać, powiem to teraz, wyjazd tutaj chyba zaczyna, bo to jest moja ta rozkmina. Teraz man, robię to łaszkę, bo ja chyba dla was tutaj gram.
Zawsze cały czas pokazując styl, bo daję tą klasykę dobrą jak Cypress Hill. I sprawdź teraz dziś i słuchaj mnie man, i cały czas so insane in a man's brain. Tak to jest i łatwe dziś patenty, bo mój flow jest otwarty, nigdy nie jest zamknięty. To cztery elementy, które mogę tu wymienić, cały czas mam wolny styl, wiem, że musisz to docenić, proste ziom. I cały czas wiem, w tym sens jest cztery elementy, pierwszy z nich breakdance. I dobrze o tym wiesz, ten flow jest jak ten Simila. Pozdrawiam tak mojego człowieka z Floor Killers. Jasna rzecz, sprawdź, że skręć, to jest właśnie akcja. Robię takie lepiej teraz, no i cię sprawdź mnie. Cały czas mówię, mogę coś tu zmienić. Mój drugi element, kurwa, to zajebisty DJing i wiesz, nie ma DJ, ale zawsze jest boombox. Jeśli chodzi o te bity, to zawsze jest tu tłusto. Tak jest tu tłusto, tak jak tłusta chwila. Nie ma tu bacji żadna, to jest kurwa ósma mila, ale sprawdź to teraz bijacz, jak to robię, by nie zamulić. Jednym słowem, jestem tu jak biały królik, ale wiesz, sprawdź, robię to, moje tyły nie zaginą. Jak biały królik mogę mieć
Tamten ziom wypił na Łęczowiankę, ja wypiję browar, jak karabin, wypluwam z siebie słowa. Powinien być tu dzioba, mój ziombel ze składu, ale niestety nie udało się tutaj przyjechać w braku. Teraz pozdro, pozdro dla was wszystkich MC. Wiecie, o co biega tutaj, ludzie chcą więcej, więc ręce w górę wszyscy naraz. Wiecie, ej, zróbcie dla nas zajebisty
Ej, wjeżdżam tu prawdziwie i te style są proste, bo prawdziwy rap jest tu, a nie kurwa na Vivie Polskiej. Tak. Patenty trzymam, nie ma tutaj bitów, ale mamy siłę w rymach. I tak to jest, sprawdź ten test, tak jak zawsze to rozbujam, jak wchodzę na bit, tak proboszcz krzyczy alleluja, jasne, że tak to jest. I trzymaj dziś ten test i mam te wersy cały czas, jak jedno uznanie. Mój człowiek się zapija, ale na drugi dzień ma zmartwychwstanie. Jasna sprawie, sprawdź go od lat, mój człowiek pija 15 piw i zerowy kat.
Ziomek.
Jasna sprawa, ziom cały czas, tak to właśnie, nie wiesz, o co chodzi, to w tym momencie lepiej sprawdź mnie, wiesz co, mam te wersy prosto z przedmieścia, nie piłeś 20, tylko kurwa lat na
20.
Te pancerz rzucam w przestrzeń, ej, nie puści tego rapu nigdy potek weszcze. I sprawdź to, jadę na tych bitach, ej, robimy prawdziwy rap, nie przeboje jak Cerekwitka. I teraz sprawdź, ziomy jadą, robimy to teraz kurwa pod budowlanką. I teraz cały czas widzisz robak pancem chlusę, razem z sercem, pozdrawiamy całą szóstkę. I to jest proste, LO6 dla Kunickiego. Ej, jak pytacie się, to chuj wam do tego, ale teraz widzicie pozdro, ej, ręce w górę. Robak, jestem tym, co kocha tą kulturę.
Ej, a ja będę pastor, zamiast aleluja to zakrzyknę, sprawdź to! Ziomek tutaj z mafią, ej, robię to tak, bo te ziomy to potrafią. Tu było pozdro do budowlanki, ja zrobię pozdro dla Jadwigi. Wiesz o co B, ziomy mamy wyniki. Dokładnie W jak Warda, W jak wielki beat. Robię to, ej ziomek, to nie jest żaden kit, bo bez kitu szyby wypadają z okien, to pewne.
Ej, ej, ej.
Jestem jak Crusader.
Teraz ziomek, tak to kocham, pozdro dla Jadwigi, tam dyrektoruje moja ciocia Gosia. Łaska Cekola, dla mego znany. Ty ja semce, bo my tutaj dla was to składamy. Ha, powiem i teraz tu umilę. Wiesz co, człowieku, też w szkole tej byłem. Ha, teraz tak, te freestyle nawijałem, powiem, bo my wychodzimy teraz tutaj tak tu stale. Ja ci to powiem i teraz to zaznaczę. Stoimy pod budowlanką jak ekipa pod pałacem w Warszawie. Teraz przy tym stój. Wielki pozdro dla Pałac Crew. Ha, to jest opcja taka, teraz testuj mnie, bo ja wiem, robię to bez żadnych manifestów, więc wbijam tu, robię tu ziom, nie potrzebuję panczy, bo ja mam ten flow.
Ci krótko, nie jestem dresem, ale przy tej ekipie to się chowa nawet muflon z gresem. Tak to jest, ziom, cały czas sprawdź te wyniki, bo robię to dla sprawdź, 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 jestem niesamowity, tak. I tak to jest, cały czas łap patent ten, bo robię te patenty, dla mnie rap jest jak tlen i sprawdź cały czas, nigdy się nie zatnę, rap dla mnie jest jak ten, <coughs> kurwa, mam astmę, lepiej strasznie ziom i robię to, by pokazać, że wam móc, bo ja nawet gdybym miał kurwa zapalenie płuc, jestem tu cały czas, tak jak detektyw i daję dobry rap, nawet mi łapie kurwa 14 z kolei obiektyw, jestem niebezpieczny, tak jak alpaga, bo mam tu takie wersy, do których stylu się wymaga. I jasny ziom sprawdź, ej, nie zabranie tego z kminą, bo jestem kurwa wale w łeb tak jak tanie wino, dobrze wiesz, cały czas mam to zdanie, wszyscy się śmieją, kurwa, znam już wasze zainteresowanie. Tak to jest, możecie śmiać się tu, ale cały czas robię to od lat i tylko na WBW, lepiej sprawdź, co teraz blues, jestem dziś najlepszy. Aha, przepraszam, przed chwilą dzwonił do mnie Tetris i się powiem tak, to jest ziom, ten flow to nie zamuka, powiedział, kurwa, siedzę sama tam zajebiste freestyle'owe kółka.
Bo mamy rym bezpośredni, to pierwsze uderzenie tak jak chleb powszedni. Mam te wersy cały czas, sprawdź to od lat, bo jestem tutaj twardym ziomkiem jak chłopaki ci w skład. Lepiej weź teraz nas i rozbujaj ten klub. Serio to kurwa na dworze, ale cały czas twardo jak Hemgru. I wiesz co, tak to jest, to jest uliczna gra i to jest liryczna opcja, że cały czas nie będę słuchał. Lepiej weź to sprawdź i to jest tak, cały czas mam wersy proste. Prosiłem cię ziombel, żebyś kurwa wszedł beatboxem, to jest mocne i cały czas może dyszysz, ale mówiłem ci chodź beatboxem, nie udawaj, że teraz nie słyszysz. I tak to jest, lepiej tu weź i chodź dziadek lepiej do mnie, bo mam tu wersy, o których słabi MC nie są w stanie zapomnieć. I to jest proste, cały czas mam te wersy mocne i wiesz, tak to ci stare nigdy nie będą bezdowocne. I wiesz, słabi MC mogą się tu modlić, bo nie mogę o słabszych, to nie komercja jak modlić. I wiesz, tak to rosnę, wiesz jak to gram, bo wjeżdżam na tak prosty jak szok one on one. I tak to robię, sprawdź non stop tu tego typa, bo to ta klasyka jak skateboard i digital. Jasno, że to wnika zawsze w umiejętności, bo mam tutaj wersy, to synteza sprzeczności dla tych gości, to wszystkich chcą tu dziś uchwycić. Młode wilki plus freestyle'owi emeryci. Tak to jest, sprawdź cały czas, zrobię to powtórę. Proste, jesteś MC, to ja biorę emeryturę. I to jest proste jak ubek, możesz mieć 3,5 tysiąca, ale cały czas to jest proste, nikt tu nie kurwa nie pokona dolca. To jest opcja oczywista, lepiej łap ten freestyle, bo cały czas mówię, że sobie MC muszą do mnie trzymać dystans, to jest opcja czysta, freestyle zawsze się tu kondensuje. Mam te wersy, w których non stop to konstruuję, kompensuję. Zawsze mam tu słownik własny, bo cały czas mój freestyle jest naprawdę mocny. Wiesz, tak to jest, jeśli chcesz, jadę -3 i robię to sukin synu, sprawdź tych MC. I mam te wersy, w których mówi siła moja drzemie. Jaram się tym, że kurwa się jara teraz młode pokolenie, tak to jest. Sprawdź, jestem tutaj pewien, że jak jest uczeń, to musi znaleźć do niego też trener. Łapię non stop ten zajebisty freestyle, sprawdź, może będzie dzień, w którym uczeń przerośnie mistrza. Sprawdź ten dystans i mówię teraz sprawdzaj bijać, przerośnie mistrza, kiedy ja kurwa skończę w końcu nawijać. To flow klasyka, nie znikam, pojadam się tu zawsze. Opowiadam w tym teatrze, bo cały czas mówię jak na to patrzę. Mam te wersy, sprawdź jak podjudzam, moi ludzie cały czas jeden żarta słucha, ktoś mnie puka tutaj cały czas w plecy. Nie słuchaj mnie ziomku, słuchaj tutaj ty. Jak zawsze dalecy czy tu bliscy, to wszystkich, zawsze zajebisty dla wszystkich i dla dziś. Tych lat zajebistych, to jest tak, ty cały czas łap ten freestyle, to technika freestyle, gryfa cały czas robię to i trzymam dystans, wszystko zawsze taktyczna, zawsze się tu trzyma podwójnych, bo robię to szybko, że naprawdę jestem tego dumny. Jestem nudny, nie, to raczej jestem MC ponad przeciętność, robię to na części, odkąd tych, co będą przyziemność, mam te wersy cały czas non stop, tu piszę, proszę tak patrzcie, zacznij rymować dzisiaj, to jest proste dzisiaj, teraz robię to dla nudy, bo mój rytm jest gęsty tak jak budyń, yo!
Dawaj Grzegorz.
Dobra, witam, jestem Górniak Edyta, daj mi... Ale badaj!
Powiedziałem, że nie jestem.
Powiem patent ziom, sprawdź ten skis. Weź człowieku, zaśpiewaj nam hymn.
Tak, jak to Polska, nasz system słowo wolta. Wiesz, jeśli chodzi tutaj, wiesz, werble, jeśli chodzi o to, to jest pewne, to jest lepsze, nie może być gorsze, nie chodzi tu o forsę, to jest ziemię, więc dobrze, że szedłem i stoję tu nadal tutaj, gadam, bo to freestyle i nie wysiada jak z autobus człowiek, o to wam powiem, to są rymy tutaj i ten chodzi z powiek, w daję lirykę, wiesz, tutaj czyste te są rymy, wiecie, daję ci rymy, tutaj to czyste, dobra, chuj dolar, to jest twoja pora.
Jedź bit do tego, ja robię, nie?
Jesteś Golden, sprawdź i czekam na rekord. Ej, pozdrawiam, tam stoi Golden i Otam Rekord.
Mam nagrane.
Tak to dzisiaj jest, sprawdź, jadę tu z bitem. Otam Rekord, SNL plus MDMT i do tego daj nadziei zawsze tu rozwijam. Podaję te patenty, sprawdź, jak tu stawiam, tu zawijam zawsze. I ta opcja nie jest nudna, jak trudna, robię to i opcja jest z tego dumna. To was Golden, nie problem, robię to mądre. Cały czas jest mocne i są nie bezowocne. To ostre, to proste, jak ostro jestem. Cały czas to mówię, że tu nie jestem. Tak jest, prosty ziom, sprawdź.